Ale sobie pograłem, zobaczcie, trzy zabicia, trzy, słuchajcie, trzy ee, deady, średnia jeden zero. Dołączyłem, pomogłem. Normalnie rewelacja. Lepiej, słuchajcie, nie mogło być. <laughs> Chyba się nie wyspał koleś. Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo. Witam was w świecie Call of Duty. Mamy dzisiaj poniedziałek rano, kiedy nagrywam ten komentarz, to sobie pewnie go zobaczycie. Jutro pojawia się Battlefield. Za tydzień pojawia się Call of Duty Ghosts. Czy naprawdę można chcieć coś więcej? Czy można chcieć coś, słuchajcie, więcej? Maniak F P S-u może chcieć więcej? No może trochę hajsu na D L C-ki. Albo na Season Passa do kolejnego koda. Yy, będzie czternaście mapek. czternaście, słuchajcie, będzie mapek. Wymagania sprzętowe już mówiłem, mam troszkę mniejsze.
Ale Zufall.
O, jakiś Niemiec jeszcze, aż ty cholera. Weź, wyciszmy go. Będzie dziesięć gigabajtów mniej, karta graficzna troszkę będzie yy, mniej wymagająca. To tyle, że wiadomo, nowe tryby, także słuchajcie, dobry kod zapowiada się. Na YouTube są dostępne też gameplaye z kampanii z Battlefield, ale ja nie chcę oglądać, słuchajcie, nie chcę sobie psuć yy, kampanii. Nie chcę, bo wolę sobie zagrać tą kampanię, później wziąć się za, za multiplayera. Nie, nie lubię po prostu sobie tam z jakiegoś tam spoilero, spoilować, spoilerować, polerować po prostu kampanię. Także... O ja pierdziule, moje kości. Nie te lata, bez kitu, słuchajcie, będziecie w moim wieku, to zobaczycie, mówię wam, nie te lata, słuchajcie. Nie wiem, czy do emerytury pociągniemy, ale nie te lata. <laughs> Refleks już nie ten, co kiedyś, uwierzcie mi. Zobaczycie sami, tam milisekundy na rok. Także to będzie sześćdziesiątka, to już nie będzie C S. Dobra, zobaczmy sobie, słuchajcie, co dzisiaj Enkę sobie weźmie, Remika, taj, tajpa, tajpa. Ja bym chciał Remika sobie wziąć albo M P siedem. M T A R weźmiemy. M T A R, M T A R jest fajną bronią, polecam wam serdecznie. Tak. Zobaczmy, co tu się dzisiaj dzieje. Dobra, jest zabicie wiersze. Tu pewnie resp będzie. Pójdę z tej strony, zobaczę od hangaru. Ta, słyszałem ten. Chodź, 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 chodź. Poszli wszyscy tamtą stronę. Do pokoju zwierzeń wielkiego brata. Hmm. Na dole są, dobra. Widzę, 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 tylko... Wow, nie miałem szans. Nie, nie dałbym rady. Snajper, no. Dobrze. Dobij go, dobij go, dobij go, chłopie, ja cię asekuruję.
Hostile U A V incoming.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ładuj, ładuj Sebo. Fuck! Jak on... Kurde, nie spodziewałem się, że on tam będzie. Dobry jest Entar, naprawdę powiem wam, że jest dobry. Polecam wam, zapadajcie sobie Entara. Kurwa, to on tam był? Patrzcie, co za menda jedna. Aż to bicze jest, co nie? Patrzcie, wszyscy teraz na U A V będą nas cisnąć. Dobij go, dobij go, dobra. No i po co strzelasz, chłopie? Mało nas widzą? Po co? O, słoneczko świeci elegancko. Pacific Plaza normalnie. Tutaj będą gdzieś na pewno. Pa, mogą na ziemię położyć się. Ale to jest kamper. Kamper jak cholera. O, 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 o. O, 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 o. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Nie tak łatwo. Ja pierdolę. <laughs> Widzieliście to? Ale jak się ma faila, to się ma faila. Ale dobrze, że on to zdobył, chociaż tyle z tego dobrego. O, jest snajper, może uda mi się go zająć. Nie ruszaj się, nie ruszaj. Dobrze, chociaż tyle. Okej. Jest. O, zrewanżował się szybko. Ale fajnie, mamy orbitala, także możemy pomieszać. Gdzie? Wyjdź, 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 pokaż ryj. Dobrze, jeden. No chodź. Drugi. Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź. Jest! O, o, gorąco! Patrz! Na górę, na górę, na górę. Ale kamper ze mnie, co? Takiego kamperiady jeszcze nie widzieliście. Kamper na maksa. No ale trzeba, słuchajcie, trzeba czasami.
O, tu grubo widzę. Hot action, ale prawie, kurde, prawie grad bomb wbiłem. Kurde, prawie się udało grad w bomb mi bić. Dużo nie brakowało. O, z tamtej strony są. Tylko ciekawe, jak ci pójdą. Patrzcie na to! Kurwa, cwaniak wiedział jednak, podłożył sobie snajpera, bo wiedział, że ktoś przyjdzie od tej strony. Ale się zrewanżowałem, ja tak wiecie, łatwo nie odpuszczę. Chyba królik mnie zabił. No ja pierdziula, taki ładny chciałem mieć, słuchajcie, materiał, ale mam nadzieję, że wam się będzie podobał, tak czy siak. To będzie takie poniedziałkowe, słuchajcie, wydane. Wynik szesnaście do ośmiu, no nie jest źle, trzecie miejsce na live'ie. Może, słuchajcie, być. Good game. To był, słuchajcie, Black Ops dwa, to był taki poranny materiał. Ja idę dalej kawę pić. Mam nadzieję, że wam ten filmik się podobał. Będziemy się słyszeć w kolejnym filmiku. Postaram się coś dla was nagrać. Także miłego, słuchajcie, tygodnia, dnia. Gromcie z mocą. Jutro Battlefield. Trzymajcie się. Na razie, cześć.